Mam niekłamaną przyjemność powiedzieć, że Wrocławianką roku 2024 w kategorii działalność równościowa zostaje ikona wrocławskiego aktywizmu Ewa Trojanowska.
Ewa Trojanowska, obywatelka RP z Wrocławia, dostaje dzisiaj wyróżnienie docenione przez wrocławianki, a ja jestem dumny jak paw, ponieważ tę swoją wyjątkową, niesłychaną aktywność, swoją mądrość i odwagę Ewa postanowiła związać właśnie z nami, z ruchem Obywatele RP, więc jesteśmy wszyscy ogromnie wdzięczni za to jej wyróżnienie. Ale chcę przy tej okazji powiedzieć coś, o czym być może we Wrocławiu nie wiedzą w pełni, jak bardzo ważną postacią była Ewa dla ruchu Obywateli RP. Ona była związana z nami od samego naszego początku, uczestniczyła w tych naszych pierwszych akcjach i, co jest najważniejsze, ona bardzo silnie uczestniczyła w kształtowaniu tego naszego etosu, tych bardzo podstawowych zasad etycznych, moralnych i prawnych tych wszystkich naszych protestów, tego takiego bezwzględnego, ascetycznego pacyfizmu, pozbawionego wszelkiej agresji, tej zasady, w myśl której szanowaliśmy niezwykle starannie i bardzo dobitnie wszystkie polityczne prawa naszych przeciwników, mówiąc im, że wolności, o które walczymy dla siebie, będą kiedyś również dla nich, co szczególnie dzisiaj pewnie nabierze aktualności. Ewa uczestniczyła też, podobnie jak Wrocławska Grupa Obywateli RP, w tych wszystkich naszych pierwszych protestach, również w Warszawie. Znaczy bez nich nie wytrzymalibyśmy prawdopodobnie tego początkowego, najtrudniejszego okresu. Bo bardzo dobrze to pamiętam i zawsze będę pamiętał tę wrocławską grupę, która zjawiała się tam o świcie często pierwszymi porannymi pociągami, umęczeni po podróży, milczący w proteście, z białymi różami dzięki Ewie, a ubrani na czarno też dzięki Ewie. Bez nich byśmy nie przetrwali. Ewa uczestniczyła też, podobnie jak wrocławianie, w tych takich najbardziej dla nas ryzykownych i trudnych akcjach wymierzonych przeciw rosnącemu w Polsce faszyzmowi. I te akcje z Warszawy są bardzo znane, bo to w nas były wycelowane obiektywy kamer, o ile jakiekolwiek kamery się zjawiały. Natomiast we Wrocławiu, jak wszyscy wiemy, było z tym o wiele gorzej, a działy się tam rzeczy nieporównanie bardziej dramatyczne. Ja osobiście pamiętam taką epopeję, która się we Wrocławiu rozegrała na ulicy Trzemeskiej, tam przy tej słynnej, niesławnej pamięci komendzie, gdzie trwały przesłuchania osób oskarżanych przez policję o udział, jak to policja nazywała, w nielegalnych zgromadzeniach. I trwały wokół przy tej komendzie zorganizowane przez obywateli RP i głównie Ewę Trojanowską pikiety solidarnościowe z tymi przesłuchiwanymi, oczywiście natychmiast uznawane przez policję za nielegalne zgromadzenia.
W związku z powyższym, że popełniają Państwo wykroczenie z artykułu 63a kodeksu wykroczeń i 52 paragraf 2 punkt 1 kodeksu wykroczeń, czyli kto bez zgody zarządzającego terenem wystawia namioty.
Więc uczestnicy tych pikiet bywali znowu przesłuchiwani i tak to trwało. Wydawało się, że w nieskończoność przez bardzo, bardzo wiele miesięcy. I patrzyliśmy na to z Warszawy, no mocno zaniepokojeni, a w niektórych momentach nawet przerażeni, myśląc o tym, jakim cudem ta wrocławska grupa będzie to w stanie wytrzymać. A to było fundamentalnie ważne. I oni wytrzymali.
Chciałam powiedzieć tyle.
I ten swój udział w obronie prawa do demonstracji mają we Wrocławiu potężny.
Proszę o uczynienie równej poczuwam się. Jestem obrażona tym, że wykroczenie z kodeksu wykroczeń, które obezwierzenie szkodliwe społecznie, chuliganizmie, dotyczy występowania w obronie praw i wolności obywatelskich.
Mało kto zdaje sobie z tego dzisiaj sprawę, ale bez przetarcia tych ścieżek w różnych miejscach Polski, w Warszawie i we Wrocławiu, te późniejsze protesty, na przykład protesty strajku kobiet, po prostu nie byłyby możliwe.
Bo po to tam stoję, po to tam.
To wyróżnienie dla Ewy cieszy mnie również z tego powodu, że podobnie jak ona, co wiem, ja uważam, że dzisiaj nie jest czas na nagrody i na świętowanie jakichkolwiek triumfów, ponieważ te najgłębsze sensy i cele, najgłębsze wartości tych naszych protestów niestety wciąż pozostają aktualne. Dlatego o tyle trafna jest ta nagroda, że jest równocześnie trafną inwestycją. Na Ewę, zapewniam, będzie można liczyć, póki żyje. To bardzo dobra nagroda. Jeszcze raz za nią bardzo serdecznie dziękuję.
Mówiłam na tym filmie, czym dla mnie jest równość, czym dla mnie są prawa człowieka. I trudno mi nie powiedzieć o sytuacji na polsko-białoruskiej granicy, kiedy dzisiaj po raz kolejny dowiaduję się, że zmarł człowiek. Znaleziono zwłoki młodego mężczyzny o innym kolorze skóry. Myślę, że to nie wymaga komentarza. Może tylko takiego, że chciałabym żyć w kraju, w którym prawa człowieka, każdego człowieka są przestrzegane. Bo jak wielokrotnie w różnych okolicznościach powtarzałam, jeżeli nie przestrzega się praw kogokolwiek, to te prawa człowieka nie istnieją. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy pięknie.